Witajcie, z tej strony Jarol2K, witam was bardzo serdecznie, przed wami Forza Horizon. Chciałem pokazać na palcach, nie umiem. 3, 3! I przed wami auto, o którym kiedyś mówiłem, że właśnie podobają mi się dwie BM-ki. To jest właśnie ta druga z nich, której nazwy nadal nie wiem. Po prostu ma mega fajny grill z przodu. O, czekałem. Właśnie dlatego mi się tak podoba, bo ten grill z przodu jest po prostu mega unikalny. I tak bardzo mi się podoba. A druga to oczywiście ta z Need for Speeda, Most Wanteda. Ale dzisiaj, moi drodzy, nie o tym, bo jest czas świąteczny, więc warto byłoby się wczuć i tak jak parę lat temu, Jezu, to nawet nie pamiętam kiedy, to było tak 6, 7 lat temu, 8? Nie pamiętam, kiedy kupiłem tą Forzę Horizon 3, kupiłem ją z dodatkami i jednym z tych dodatków jest dodatek Blizzard Mountain. Specjalnie czekałem, bo ja to kupiłem po premierze jakoś, to nie było na premierę wszystko kupowane. I specjalnie czekałem do świąt, żeby ten dodatek z tym śniegiem właśnie sobie zagrać. Więc zagrajmy go. On się nie pobrał, Jezu, dobra, zaraz wracam. I moi drodzy, jest! Mamy to! Blizzard Mountain. Jakaś śnieżna burza, coś czego po prostu nawet w Forzie Horizon 4 nie było, coś czego w Forzie Horizon 5 nie ma. To jest coś, czego dawno nie widziałem w wyścigach. Ekstremalna pogoda, ekstremalna jazda. To prawda jest słaba widoczność, ale właśnie o to właśnie chodzi. W mych rękach tutaj to auto z Halo, to Warthog czy jakoś tak, nie pamiętam. Chciałem odpalić ten wyścig, jak się zaczyna, taki pokazowy właśnie ten dodatek. Niestety <laughs> nie można go odpalić ponownie, bym musiał całą grę resetować, a to jest absolutnie poza moim zasięgiem. Nie chciałbym czegoś takiego robić. Pamiętam, tam się właśnie jakimś autem chuligana zjeżdżało z góry. I samemu i w zupełnie innym jakby klimacie. Już burza śnieżna przeszła i zjeżdżamy niżej. Pamiętam, że to był taki mega epicki wyścig, na którym wjeżdżaliśmy potem na zamarznięte jezioro, które pierwszy raz też w serii się pojawiło. To po prostu robiło mega ogromne wrażenie. A teraz mam wrażenie, że wszystko, co Forza Horizon 5 zaprezentowała, to jest odgrzewany kotlet. Kurde, to nie miał być żaden rant po żadnej innej Forzie. Ale jak mogę po prostu do tego nie nawiązać? Jestem tak rozczarowany Forzą Horizon 5, która totalnie nie wprowadziła nic nowego, nic interesującego. To wszystko był jeden wielki odgrzewany kotlet. I dodatek rally z mapą, która wyglądała jak normalna mapa. Trybowo też nudno, bo to już mieliśmy w Forzie Horizon 1. I Hot Wheels tak samo właśnie był w Forzie Horizon 3. No nic nowego. Jestem tak rozczarowany tą Forzą. Dobra, koniec o Forzie Horizon 5, Forza Horizon 3. Mega się jarałem, jak ten dodatek wyszedł. Od razu całego zrobiłem tam chyba w kilka dni.
Te wszystkie wyścigi tu w ogóle były takie, jakby to powiedzieć... O, właśnie cele tutaj widzicie po boku, pewnie gdzie moja kamerka jest, to wam przestawiłem. Cel, kształtowanie krajobrazu 5, bieżący 2, czyli muszę dużo niszczyć jakby obiektów prawdopodobnie. Oh shit, tylko trzeba też hamować czasem. To jakieś kombo musi być tego kształtowania krajobrazu. No już tego nie zrobię, bo dojechaliśmy do mety praktycznie. Ale to prawdopodobnie o to chodziło. O, może tak, taka... O. Dobra, ta końcówka może być bardzo podobna do tego, co było właśnie w tym pierwszym wtedy wyścigu. Zastanowicie się, czemu nie ma muzyki, ponieważ muzyka w tej Forzie jest bardzo mocno banowana na YouTubie, że całe filmy po prostu potrafią spaść z rowerka. Już się o tym kiedyś przekonałem. No, jestem tutaj jeszcze w tym klanie X3PL, bo Dawid był założycielem, coś takiego kojarzę, pamiętam. W Forzie Horizon 1 kiedyś nagrywałem z nimi razem. Uuu, i mamy jezioro, god damn. Zabawne jest to, że chyba tylko jedne zawody były na tym jeziorze, a mogliby je wykorzystać do znacznie ciekawszych rzeczy. To była pierwsze jezioro w Forzie Horizon. Znaczy zamarznięte jezioro w Forzie Horizon, może tak dopowiem. Kurde, i tu jeszcze, o, były takie zadania z bałwanami, że trzeba było bałwany niszczyć w Forzatonie i tak dalej. O, widmo jedzie, znajomy. Ej, czy tutaj jeszcze jest Forzaton? A, to chyba, no, a, no tak. Ten główny, no właśnie, jest coś takiego. Ale właśnie jest, ukończ 1000 wyścigów lub trików bałwana, czyli 1000 bałwanów chyba trzeba było zniszczyć. Trików kangura, to w sumie nie wiem. Trików Hot Wheels, no to na Hot Wheelsie. I rewelacyjnych trików, nie mam pojęcia, co to jest. I tutaj Forzatony były łatwe właśnie, to mi się podobało, że te Forzatony nie robiło się ich tak długo, nie były tak męczące. Do dzisiaj widzę, jak ludzie narzekają, że w tym Forzaton trzeba zrobić na przykład Battle Royale zagrać, który jest do bani. Szczerze, ten... O, był bałwan. Już nie ma bałwana. Czekajcie, muszę jakiegoś bałwana driftem zniszczyć. Ale kontynuując, ten... O, jest, jest, jest. Bo chyba jest... Jak driftem go rozwalę, to jest takie ten, nie? Czy nie? Nie pamiętam. O, bałwan, 1100. No, może nie trzeba driftem. Oj, kształtowanie krajobrazu. W mojej opinii Battle Royale w Forzie Horizon 4 był fajny, unikalny, ta mapa była bardzo zróżnicowana, były miejsca, gdzie nie można przejechać. Można było... O, a, no tak, zapomniałem, że ta mapa jest dosyć mała. <laughs> Można było się nauczyć jej na pamięć i naprawdę był rewarding ten Battle Royale w Forzie Horizon 4 i mi się bardzo podobał. W Forzie Horizon 5 oni nastawili na niego większy nacisk, pojawił się już zawsze w Forzatonie, żeby każdy co tydzień musiał go zagrać. Dużo osiągnięć do niego przypisali i zrobili go po prostu nudnego pod tym względem, że ta mapa się nie zmienia i środek mapy jest zazwyczaj dość płaski i nie ma żadnych przeszkód, więc tak naprawdę Kto szybciej przełajowo dotarł do mety, ten wygrywał. Nie warto było brać nigdy dróg. Wiem, bo nieraz wygrałem tego Battle Royale'a w Forzie Horizon 4 i Forzie Horizon 5. W Forzie Horizon 4 nawet wszystkie osiągnięcia biłem. Nawet tym pierwszym autem, tym czerwonym barachłem, wygrałem finał. Więc coś nie coś tam potrafię. Dobra, pojedźmy sobie coś jeszcze. Zjazd, podjazd. Coś z tej góry, na tej górze są najfajniejsze rzeczy ogólnie. Rajd przełajowy, zjazd. Dobra, weźmy sobie zjazd. Czekajcie, tepnę się tam. I spróbujemy wziąć to auto, którym się tutaj właśnie zaczynało całe to wydarzenie. O, to będzie chyba to. W tej kategorii. Chyba właśnie tym się zaczynało. Tak na jakieś 80%. Bo tych huniganów, wiecie, no trochę ich się narobiło na przestrzeni lat i wyglądają dość podobnie, szczególnie te Fordy. W ogóle, no właśnie, w tym miesiącu, w grudniu, jakoś bliżej początku wyszedł Hoonigan. Znaczy, kurde, Hoonigan, Czwykana wyszła. Więc jeżeli ktoś nie widział, Dawid Pasterna chyba, czy jakoś tak, zrobił. Co prawda totalnie innym klimacie, bo bardziej właśnie pustynnym, piasko i tak dalej, a nie śnieżnym, ale pojawił się. Więc te legacy po Ken Blocku nadal pozostanie. I to mi się bardzo, bardzo podoba. Podoba mi się też, jak jadę i prawie... What the fuck? <laughs> O, co? Jezu, jeszcze jakąś niewidzialną ścianę uderzyłem. To było mega. O, co to jest? Drifting. Jezus, ja nie umiem driftować w tej grze. Ja w ogóle ledwo co jadę do przodu. Teoretycznie dałoby się zrobić ten drifting. Próbujemy go zrobić? Gdy to wyglądało trochę komicznie, to musiałby się dostać wyżej. Ja pewnie to robiłem na niższym poziomie trudności. To nie jest najniższy poziom trudności. Ej, tu jest cofanie w tej grze, dobra, ja będę w razie czego cofał. Jak coś mi się bardzo złego wydarzy, to po prostu będę cofał. Zapomniałem o tym. Tyle bajerów te gierki mają, że aż się zapomina. No kurczę, właśnie dla mnie Forza Horizon 3 to była już Forza, która, no czwórka już tak mocno się nie zmieniła. Czwórka właśnie wygrywała dla mnie tym, że tyle nowości zaoferowała. Te zmiany pór roku, rankingowe gry, które naprawdę mnie bardzo motywowały do grania. Battle Royale dodany w późniejszym terminie, historie, czy chociażby dodatki, które oba były świeże. Jedna była wielka góra, po której można było driftować, nowy typ eventów. Burza i zorza, tak to zapamiętałem. No i poszukiwanie skarbów, to też było coś świeżego wtedy. No i drugi dodatek Hot Wheels, który wprowadził nam cały świat Hot Wheelsa. Kurde, Jezu, Lego. Cały świat z Lego właśnie stworzony. Kostek Lego. I dodatkowo jeszcze pojawiły się te takie alokacje, tak to się nazywa po polsku. Ten taki system osiągnięć właśnie. I że jak zdobywamy im więcej osiągnięć, tym więcej, tym bardziej nam się tam dom chyba rozbudowywał, czy coś takiego. I to było bardzo fajne i w Forzie Horizon 5 niestety zrobili z tego obowiązkową rzecz.
którą domyślnie każdy robi i to już było troszeczkę nudniejsze w mojej opinii. Drugie miejsce, nie udało się być pierwszym, ale zrobiłem wszystkie, ale to dosłownie wszystkie zadania chyba, jakie miałem do zrobienia. Przynajmniej ten drift, bo nie wiem, jakie było drugie. Mam nadzieję, że nie było wygraj. Ale kurczę, jeździ się świetnie, no. Jeździ się świetnie, guys. O, Michałowski. O Jezu, właśnie z Michałem tu pamiętam w techniku żeśmy sobie grali też. Ale to były czasy, ja pierdzielę. Właśnie on jako jedyny z moich takich bliskich znajomych, w sensie rzeczywistych, miał tą Forzę dodatkiem. Ale mi się mega podoba tutaj to jeżdżenie. Oj, Dawid właśnie jechał chyba. Nie? Nie, nie wiem nawet. Widmo. Właśnie to jest też fajne, że to są te boty gracze, a to w nowych Forzach też jest. Ale mi się to mega tym jarałem, że mogę spotkać znajomych w grze. Jest Filip. A pojedźmy sobie z Filipem. Wygram z nim. Pobijmy Filipa <laughs> Subaru. <laughs> A, tu bez problemu, nie ma co. Moi drodzy, kurczę, podoba mi się ta gra. Ona nawet graficznie dzisiaj. No czy wam odstaje ta gra graficznie od Forzy Horizon 5? Może trochę, ale szczerze, jak przymkniecie lekko oko, w mojej opinii ta gra z taką grafiką jakby wyszła w tych czasach, na pewno by nie była zjechana za słabą grafikę. A przypominam, ta gra ma prawie 10 lat, 2016 rok, nie? Jezu, to za rok dziesięciolecie. Matko jedyna. Czy ta gra wygląda, jakby miała 10 lat? Nie. Ja pierdzielę, się porobiło, się porobiło. Dobra, moi drodzy, na tym będę kończył. Ale nie chcę, żeby ten odcinek był zbyt długi, zbyt męczący, bo być może nagram dla was odcinek z multiplayera, jakby się udało. Mam jednego znajomego, co ma tą gierkę, z dodatkiem właśnie tym i drugim dodatkiem. Spróbowałbym z nim zagrać multiplayer, albo na live'ie, nie wiem, jeszcze coś wymyślę, bo naprawdę mega mnie korci, żeby pograć multiplayera, bo nie nagrałem się tutaj tego multiplayera, a wiem, że są różne problemy, żeby zagrać samemu, więc ja bym musiał po prostu tą grę pobrać na konsoli, wtedy razem z nim się zaprosić i potem przejść na peceta i on by mnie zaprosił. Trochę pokomplikowane, ale niestety na pececie gracze Forza nie mają kolorowego życia, a w czwórce, jak wiecie, mam bana, więc tam sobie nie pogram, a piątkę mi się nie chce, więc to jest jedyna Forza, gdzie tego multika mam ochotę sobie pograć. Nie przedłużając, dziękuję za oglądanie. Kurczę, pięknie się gra, pięknie ta gra wygląda. Jak nie graliście nigdy, kupcie chociaż tą podstawkę. Jeszcze nie chodzi w takich absurdalnych cenach, tam chyba za stówkę czy dwie stówki możecie sobie ją ciachnąć. Polecam, według mnie jedna z najlepszych Forza Horizon. Na pewno dla mnie lepsza od Forza Horizon 5. Dziękuję za oglądanie, do następnego, trzymajcie się, cześć. I wesołych świąt.